Witam Was na kanale Pixel goni Pixel. W tym odcinku zapoczątkuję nową serię pod tytułem Kolega polecał. Będę w niej opowiadał o grach, które z jakichś powodów nie zagrałem w przeszłości, nie przedłużając już jednak dłużej, zaczynajmy. Dziś zagramy w Fire Force. Zapraszam serdecznie. Na początek, jak zwykle, trochę suchych faktów. Fire Force zostało wydane w 1992 roku na Amigę i Atari ST. To, co widzicie, to oczywiście wersja amigowa. Wydawcą było International Computer Entertainment, a samą grę stworzyło tylko dwóch ludzi. Programista Dave Gibbons oraz Steven Day, grafik. Recenzje Fire Force miało mieszane. Gra nie podobała się głównie Niemcom i to w tym pięknym kraju w 1993 roku trafiła na listę gier zakazanych i nie mogła być reklamowana, a sprzedawana tylko spod lady. Postępowy kraj, bo mogli przecież spalić wszystkie kopie na stosie, tak jak mieli to w zwyczaju robić już wcześniej. Jak widać na materiale, wbrew tytułowi nie wcielamy się w strażaka, a w komandosa, który musi wykonać szereg misji na tyłach wroga. Podobno misji jest 12. Mówię podobno, ponieważ ukończyłem dopiero pierwsze 4 i z całą pewnością będę mógł to stwierdzić, gdy już dojdę do końca. Mimo upływu lat gra się całkiem przyjemnie. Satysfakcja z wykonywanych misji jest ogromna, a nie są one wcale takie proste, jakby się można było spodziewać po kolejnej grze o Rambo. Za minus mogę uznać to, że postacie poruszają się ociężale, przez co ma się wrażenie, że wszystko dzieje się tak trochę w zwolnionym tempie, ale może to i dobrze, bo jednak ręce dziś już nie te co kiedyś. Drażni też trochę podlatywanie śmigłowca, zwłaszcza jak się zbyt często ginie. Strasznie jest ta animacja wolna i niepotrzebnie wydłuża grę. Czasem dłużej lecimy na misję niż strzelamy. Zresztą samo strzelanie też jest bardzo specyficzne, bo pocisk z naszego karabinu wylatuje dopiero po puszczeniu przycisku Fire, a póki go trzymamy wciśniętego, to możemy celować. Dziwne to i średnio wygodne, ale rozumiem, że wzięło się z faktu, że gra była projektowana pod joystick. Koniec końców, idzie się do tego przyzwyczaić, a wtedy to już pozostaje tylko krzyczeć „Drżyjcie terroryści!” i rzucić się w wir walki. Z tym, że nie do końca, bo zginąć jest bardzo łatwo. Kilka zabłąkanych kul albo jakiś granat i witamy się z robakami w piachu.
Misje są bardzo różnorodne, ale mieszczą się w granicach tego, do czego przyzwyczaiły nas filmy wojenne. Zabójstwa, sabotaż, uwalnianie zakładników i tym podobne. Bardzo ciekawym aspektem jest to, że przed misją musimy sami wybrać sobie uzbrojenie w oparciu o brief wywiadu. I nie jest to tylko kosmetyka, bo na przykład w zależności od tego, jaką giwerę wybierzemy, to amunicja pozostawiona przez wrogów będzie nam pasować do naszego pożyczonego kałacha lub nijak nie da jej się wcisnąć do imperialistycznej konstrukcji, jaką jest M16. Możemy się zatem obładować niczym wielbłąd w karawanie albo ruszyć na misję z samym nożem, a la Rambo. Nasz wybór. Możliwość takiego wyboru nie była przed laty czymś oczywistym w grach. Pamiętam, że bardzo mi się to spodobało i właśnie z tego powodu chciałem Fire Force zagrać. I tu zrobię drobną dygresję. Fire Force zostało mi przed laty, gdy miałem Amigę, polecone właśnie przez znajomego. Jak to się zatem stało, że Fire Force nie udało mi się zagrać? Byłem u tegoż znajomego na takim spotkaniu. On przegrywał gry ode mnie, ja przegrywałem od niego i tam wtedy pierwszy raz zobaczyłem tę grę. Bardzo mi się spodobała. Trafiła zatem od razu na kupkę gier do przegrania, zwłaszcza że zajmowała tylko dwie dyskietki. Wróciłem w końcu do domu, odpalam komputer, pierwsze co to włączam Fire Force. I co? Gówno! Gra się nie ładuje. I co się okazuje? Że w ferworze kopiowania skopiowałem dwie dyskietki numer 2. Tyle sobie mogłem pograć. Wracając do samej gry. Fajne jest też to, że nasz bohater zdobywa odznaczenia i po kilku misjach rządek purpurowych serc czy innych orderów za męstwo jasno pokazuje nam, jacy jesteśmy twardzi. Niestety, nasz weteran ma tylko jedno życie. Jeżeli zginiemy w trakcie misji albo nie zdążymy na śmigłowiec, to musimy wszystko zaczynać od zera. Wpływa to bardzo dobrze na poziom adrenaliny w trakcie grania oraz na realizm, ale jednak potrafi strasznie frustrować. Podsumowując, gra jest świetna. Zupełnie nie rozumiem tych złych recenzji, a sam na pewno przejdę ją do końca. Mogę ją też polecić każdemu, kto lubi się wcielać w dwuwymiarowego komandosa. I cóż, tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się taka formuła. Zachęcam do lajkowania, subowania, no i oczywiście do obejrzenia innych filmów na kanale. Ciao!